Niedawne spotkanie byłego prezydenta Donalda Trumpa i prezydenta Ukrainy Wołodymyra Zełenskiego w Trump Tower w Nowym Jorku odbiło się szerokim echem na całym świecie. Spotkanie, które miało być demonstracją solidarności, szybko przekształciło się w publiczne widowisko oskarżeń i ultimatum. Trump, znany ze swojego nieprzewidywalnego zachowania, zbeształ Zełenskiego za brak wdzięczności za wcześniejszą pomoc U S A. Dolewając oliwy do ognia, Trump i jego były wiceprezydent Mike Pence zażądali od Zełenskiego zgody na przyznanie firmie należącej do Trumpa wyłącznych praw do wydobycia litu na Ukrainie. Ta bezczelna próba wykorzystania amerykańskiego wsparcia dla osobistych korzyści spotkała się z ostrą krytyką zarówno demokratów, jak i republikanów. Zełenski, wyraźnie wstrząśnięty tym spotkaniem, próbował skierować rozmowę z powrotem na temat trwającej rosyjskiej agresji. Jego prośby o dalszą pomoc wojskową spotkały się z obojętnością Trumpa, który zamiast tego chwalił się bliskimi relacjami z prezydentem Rosji Władimirem Putinem. Spotkanie zakończyło się nagle, bez wydania wspólnego oświadczenia, a nad przyszłością stosunków amerykańsko-ukraińskich zawisła chmura niepewności. Ten dramatyczny obrót spraw skłania wielu do zastanowienia się, czy oznacza to całkowite wycofanie się U S A ze wspierania Ukrainy. W następstwie katastrofalnego spotkania Trumpa i Zełenskiego, europejscy przywódcy szybko potwierdzili swoje niezachwiane poparcie dla Ukrainy. Kanclerz Niemiec Olaf Scholz w ostrym oświadczeniu potępił zachowanie Trumpa jako lekkomyślne i nieodpowiedzialne. Podkreślił, że bezpieczeństwo Ukrainy ma ogromne znaczenie dla stabilności Europy i zobowiązał się do dalszego udzielania pomocy wojskowej i humanitarnej. Prezydent Francji Emmanuel Macron powtórzył te słowa, stwierdzając, że Europa jest zjednoczona z Ukrainą. Zapowiedział plany szczytu Unii Europejskiej, który ma omówić dalsze konkretne działania mające na celu wzmocnienie zdolności obronnych Ukrainy. Przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen w bezpośrednim przesłaniu do narodu ukraińskiego powiedziała: Nie opuścimy was. Zaangażowanie Europy na rzecz suwerenności i integralności terytorialnej Ukrainy jest niezachwiane. Przedstawiła kompleksowy pakiet pomocy gospodarczej, który ma pomóc Ukrainie przetrwać rosyjską presję. Te deklaracje wsparcia ze strony europejskich mocarstw dają Ukrainie promyk nadziei w tych niepewnych czasach. Pozostaje jednak pytanie, czy sama Europa będzie w stanie wypełnić pustkę po potencjalnym wycofaniu się Stanów Zjednoczonych.
Podczas gdy większość Europy prezentuje zjednoczony front we wspieraniu Ukrainy, z Węgier dochodzi głos sprzeciwu. Premier Viktor Orban, wieloletni sojusznik Donalda Trumpa, wyraził zrozumienie dla stanowiska byłego prezydenta. W kontrowersyjnym oświadczeniu Orban zasugerował, że Zełenski powinien wykazać się większą elastycznością w negocjacjach z Rosją. Orban, który często sprzeciwiał się U E ze względu na swoje autorytarne skłonności i bliskie związki z Moskwą, pochwalił podejście Trumpa do polityki zagranicznej oparte na sztuce transakcji. Argumentował, że Europa powinna skupić się na znalezieniu pokojowego rozwiązania konfliktu, nawet jeśli oznacza to ustępstwa wobec Rosji. To stanowisko spotkało się z ostrą krytyką ze strony innych europejskich przywódczych, którzy oskarżają Orbana o podważanie jedności europejskiej i ośmielanie Putina. Niektórzy nawołują wręcz do wydalenia Węgier z U E, jeśli Orban będzie nadal stawał po stronie Rosji. Stanowisko węgierskiego premiera uwydatnia wyzwania, przed którymi stoi Europa, zmagając się z odpowiedzią na zmieniającą się sytuację na Ukrainie. Ostatnie wydarzenia wokół Ukrainy obnażyły fundamentalną prawdę. Europa nie może już polegać na Stanach Zjednoczonych jako gwaranta swojego bezpieczeństwa. Spotkanie Trumpa i Zełenskiego w połączeniu z prorosyjską postawą Węgier uwypukliło kruchość relacji transatlantyckich i pilną potrzebę bardziej autonomicznej europejskiej polityki obronnej. Chociaż U E poczyniła w ostatnich latach pewne postępy w kierunku większej współpracy obronnej, wysiłki te hamowane były przez spory między państwami członkowskimi i niechęć do inwestowania w potencjał wojskowy. Obecny kryzys jest jednak sygnałem ostrzegawczym. Europejscy przywódcy muszą teraz wykorzystać okazję do zbudowania prawdziwie jednolitej i solidnej struktury obronnej. Będzie to wymagało zwiększenia wydatków na obronność, ściślejszej koordynacji między armiami narodowymi i gotowości do zdecydowanego działania w obliczu zagrożeń. Przyszłość Ukrainy, a wręcz bezpieczeństwo całej Europy, może od tego zależeć.